Cześć! Dzisiaj wykonamy taki właśnie kształt. On jest stworzony, jest zaprogramowany w Pythonie przy użyciu modułu Turtle. Do czego to służy? To służy przede wszystkim do nauki programowania i to służy dla osób, które muszą nauczyć się dobrze używać pętli for oraz do stosowania funkcji. To narzędzie jest bardzo dobre. I także zobaczcie, jak wygląda ten rysunek. Żeby taki rysunek stworzyć, to na początku trzeba wykonać część konceptualną, czyli musimy się zastanowić, jak narysować taki kształt. Zwróćmy uwagę, że moglibyśmy to robić jako czerwony kwadrat, potem zielony, żółty, brązowy, czarny, a po każdym kwadracie w odpowiednim kolorze robić biały kwadrat. Jednak musielibyśmy wyliczać, gdzie postawić tutaj ten biały kwadrat, jak go obrócić. Tutaj musielibyśmy za każdym razem wyliczać. I to nie jest najbardziej optymalny sposób. Moim zdaniem najlepszy sposób to jest rysowanie trójkątów, czterech trójkątów. Następnie zmiana kolorów, znowu cztery trójkąty, czyli rysujemy jeden trójkąt, obracamy go i kolejny, i kolejny. Natomiast każda, zwróćmy uwagę, na ile to się dzieli części. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 10 takich samych części. Czyli każda figura kolejna jest mniejsza o 20%, o wartość 25% z pierwszej figury. No, to jest taka część konceptualna. I teraz wchodzimy sobie do PyCharma. Na dole w filmie macie link z tutorialem, jak zainstalować PyCharma i Pythona w opisie filmu. Tutaj ja tego nie będę pokazywał, od razu pokażę w PyCharmie. Tutaj mam projekt YouTube i tworzę nowy plik. Klikam prawym przyciskiem myszy, New i Python file i nazwiemy to shape1. Dobrze, żeby używać biblioteki Turtle, musimy ją zaimportować, więc piszemy import. OK. Po napisaniu import turtle będziecie widzieli taki błąd, będzie podkreślony na czerwono. U mnie tego nie ma, ponieważ ten moduł mam już zaimportowany. Teraz Wam pokażę, jak importować moduły. Klikamy sobie tutaj w lewym górnym rogu na File, klikamy na Settings, klikamy sobie na Project, Project Interpreter, tu klikamy plus i tu piszemy Python Turtle pisane razem. I ta biblioteka jest w tym miejscu. Python Turtle. Dobrze jest? Nie jest widoczne. Nie wiem dlaczego, może dlatego, ponieważ nie mam internetu połączonego. Jeszcze raz.
Dobrze, teraz się wczytało i zobaczcie, An Education Environment for Learning Python, więc to jest suitable for beginners, czyli odpowiedni dla początkujących, zgadza się. I klikamy Install Package. I tutaj jest informacja, że pakiet został zainstalowany. Wtedy to zamykamy i ta czerwona linia stąd zniknie. Od razu wiem, że będziemy potrzebować biblioteki matematycznej, żeby wyliczyć przeciwprostokątną. Będziemy używać pierwiastków, więc robię import math. OK. Jeżeli programuję, to był błąd, jeżeli programuję w Turtle, to muszę stworzyć sobie takiego żółwika. Najlepiej go zrobić sobie literką T, wtedy znacznie mniej piszemy. Używam, on się nazywa T, używam biblioteki Turtle, modułu Turtle i używam funkcji Turtle do stworzenia tego żółwia. W PyCharmie na końcu robimy coś takiego, kropka done. I teraz możemy przetestować, jak to wygląda. Zobaczcie, tutaj teraz jak uruchomię, to uruchomi mi się main, czyli taki plik defaultowy, który powstaje przy stworzeniu nowego projektu. I tu Hi PyCharm jest akurat. Natomiast nie chcę go uruchamiać, chcę uruchomić ten shape 1, więc klikam prawy przycisk myszy i tu wybieram sobie Run Shape 1. No i mamy okno i tu będziemy rysować. Zobaczcie, jeżeli nie byłoby tej linijki, hashtagiem komentuję i wyłączam tą linijkę, żeby nie była, to od razu okno się zamyka, tak? Czyli musimy mieć to. Nic nie piszemy poniżej tej linijki. To jest po prostu jakby zakończenie działania tego modułu. Odsuwam się w dół. Teraz chcę mieć możliwość zmiany wielkości naszego trójkąta, więc nazwę jego bok jako A i równa się 70. Dobrze. Na początku też mogę zrobić pen size trochę grubszy, żeby lepiej to było widać. T.pen size i dam na razie na 5. OK. T.speed daje mi szybkość rysowania. 0 to jest najwięcej, 9 najwolniej. No i dobrze, no i teraz będziemy rysować, czyli robię sobie t.forward i OA, t.right i tutaj będziemy robić o 90 stopni. I teraz Znowu sobie idę do przodu. Znowu sobie robię right. I teraz jest kwestia, o ile stopni muszę pójść tutaj, żeby odpowiednio narysować. Mamy tutaj kwadrat. Tak? Nasz trójkąt de facto jest taki. Tutaj jest A, tu jest A, tu jest kąt prosty, tu jest też kąt prosty 90, więc to jest 45. Rysuję na początku, tutaj jest forward, idę do przodu, skręcam 90, tutaj jestem ustawiony w tą stronę. To żeby narysować to, to muszę pójść na pewno w dół, czyli 90 stopni plus dodatkowo, czyli będę tutaj, jeżeli dam 90 stopni right, żeby tutaj być w tym miejscu, to tu musi być też 45 stopni, czyli 135 stopni. Dobrze. Teraz zrobię z małym błędem, ale chcę Wam pokazać, jak to wygląda z tym błędem. Zobaczcie, zrobiłem tutaj, jeszcze tylko na razie sobie powiększymy to na 170, żeby było większe, lepiej to, żeby było widać. Czyli zrobiłem to, zrobiłem to. Ta linia nie doszła. Dlaczego? Ponieważ w trójkącie ten bok musi mieć więcej niż A. Dlaczego? Dlatego, ponieważ A, B, C, A kwadrat plus B kwadrat równa się C kwadrat. Natomiast u nas to nie to B ma tą samą wartość co A, czyli tutaj jest też A. Czyli A kwadrat plus A kwadrat równa się C kwadrat, więc C, ta długość to się równa pierwiastek A kwadrat plus A kwadrat. Dobrze, więc teraz zaprogramuję tą wartość. No, zaprogramuję tutaj. C to się równa pierwiastek, czyli używam biblioteki math. Pierwiastek to jest SQRT. A razy A to jest A do kwadratu plus A razy A. I teraz już wiem, że w tej linijce tutaj się przesuwam o C. I od razu testuję, czy jest prawidłowo. I jest wszystko prawidłowo. Chcę jeszcze, żeby to było zakolorowane. Żeby zakolorować taki obszar, to robię na t.begin fill, rozpocznij zapełnianie i t.
End fill. Uruchamiamy, sprawdzamy, czy jest dobrze. Jest wszystko dobrze. Zobaczcie, tu jest lekko zaokrąglenie, nie potrzebuję tych zaokrągleń. W tym momencie pen size wraca na jedynkę. I teraz tworzę sobie definicję, czyli po polsku funkcję. I w tym miejscu robię to następująco. Def, definiuj i to będzie się nazywało u nas shape. Wszystko, co jest wewnątrz funkcji, zaznaczam, naciskam taba. Tu jest nadal błąd, ponieważ nie ma dwukropka. Teraz jak uruchomię program, to zobaczcie, nic się nie stanie. Żeby w tej sytuacji mamy definicję, ale jej nie używamy. Żeby ją użyć, musimy napisać shape i no i to wszystko. Teraz zobaczmy, co się stanie. Udało się. Teraz troszeczkę zmniejszę ten trójkąt na 70 i postaram się zrobić dwa trójkąty. I sprawdźmy, co się stanie. Czyli tak, narysowałem jeden trójkąt, tak, i tutaj zaczął rysować drugi. Więc tak naprawdę ja powinienem w tym miejscu się cofnąć tu, bo zwróćmy uwagę, że to jest ten trójkąt czerwony. Oto narysowaliśmy to, dokładnie to. Teraz musimy narysować ten trójkąt. Czyli ten narysowaliśmy. Teraz powinniśmy się cofnąć tu i zacząć rysować tutaj drugi trójkąt. Czyli zmodyfikuję, to zamknę, to jest niepotrzebne. Zmodyfikuję tutaj funkcję i tutaj zrobię sobie t.backward, czyli cofnij. Teraz uruchomię. To jest błąd, ponieważ on nie wie, o ile musi. Zobaczcie, to jest napisane, że nie ma dystansu. No, tu są błędy. Możemy zawsze sobie odczytać, w jakiej linijce i czego dotyczy błąd. No i wpisujemy sobie C. I teraz uruchomię jeszcze raz. Zobaczmy. Czyli narysował ten i tutaj zaczął rysować do góry, a ja bym chciał, żeby on zaczął rysować, czyli żeby się obrócił w drugą stronę. Czyli żeby się obrócił w drugą stronę, to zrobię left, t.left 135, bo o tyle się tam obróciliśmy wcześniej, pamiętam. Zobaczmy, czy teraz jest lepiej. No jest super. No i teraz sprawdźmy, czy jeżeli zrobię cztery takie shape'y, czyli do tego użyję sobie tej pętli for. For, t, t nie może być, bo t to jest nasz żółw, czyli musimy użyć jakiejś innej literki, której nie używamy tutaj. F in range 4, dwukropek, shape. Uruchamiam. No i bardzo dobrze. Ten kształt podstawowy mam wykonany i będziemy ten shape po prostu tworzyć kilkukrotnie. Więc zdefiniuję to jako ten shape główny od rectangle, nazwę go rec, def rec. To, co jest wewnątrz funkcji, tak jak poprzednio, muszę zaznaczyć, nacisnąć taba na klawiaturze, odsunąć jednym tabulatorem. I teraz będę ten rectangle robił, tą funkcję rect 5 razy, natomiast potrzebuję mieć jeszcze listę kolorów. Color list i to były kolory red, green, yellow, brown i black. Dobrze, to teraz będę wykonywał w pętli for na przykład r in range 5 razy, bo tych kształtów jest 5. Będę rysować reka, czyli rectangle, skrót od rectangle, a następnie będę zmieniał kolor, albo nawet najpierw będę zmieniał kolor, czyli t.color i tutaj daję kolor, nie w tym miejscu, w środku, color list i w środku jest to R. To znaczy, że to R w pętli for przyjmuje wartość 0, 1, 2, 3, 4 do 4. Czyli będę miał ten kolor, ten, ten, ten i ten. Przyjmuję kolor i rysuję ten obraz. Teraz zmniejszę prędkość, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Dam na piątkę może i sprawdźmy, co się będzie działo. Zielony kolor, żółty, potem powinien być brązowy i czarny. Wszystko jest dobrze, jest tylko jeden mały problem. Te figury nie zmniejszają się o te 20%. I czyli nazwiemy to sobie P20 od 20%. To się równa A, bo taka jest długość boku, razy 0,2. W ten sposób wyliczamy 20% z tej wartości A. I bez względu na to, co tu wpiszemy, czy 200, czy 70, to zawsze będziemy mieli ten bok wyliczony. Czyli po wyrysowaniu figury będziemy zmniejszać o tą wartość nasz bok, czyli A minus równa się P20. No i teraz sprawdźmy, teraz możemy przyspieszyć, bo już nie będziemy aż tak długo czekać. Na 0. Zobaczymy, jaki jest wynik. No, prawie wszystko jest dobrze. Tutaj ta linia jest taka długa. Ona po prostu powoduje, tutaj jest jakiś błąd. Z czego to wynika? To wynika z tego, że również ta przeciwprostokątna musi być zmniejszana, czyli ona nie jest wyliczana. I de facto ta przeciwprostokątna powinna być zabrana z tego miejsca. Zobaczcie, Ctrl X. I ona powinna być bezpośrednio wyliczona przed rysowaniem konkretnej figury. Tutaj. I teraz uruchomię ponownie. Cały kształt jest. Tutaj jest widoczny ten żółw, taka strzałka. Natomiast nie chcę mieć go widocznego. Czyli na końcu programu robię sobie t.hide, czyli ukryj żółwia. I teraz też to trochę powiększę. 200. Widzę, wszystko jest dobrze, tylko rysowane jest to u dołu. Trochę nie jest to takie fajne, więc chciałbym to rysować po prostu wyżej. Więc przesunę sobie. Tutaj zrobię t.up, bo jeżeli nie zrobię go up i down, to zobaczcie t.set pos, ustaw pozycję. I teraz tak, jeżeli chcę iść do góry, to pierwszej wartości nie zmieniam, bo to jest wartość pozioma, a tutaj dam sobie o 200. Teraz co się stanie? Zobaczcie, rysuję, tylko ta linia jest czarna, tutaj co przechodziłem. Nie chcę tego mieć, więc muszę sobie zrobić t.up, a tutaj t.down.
I w tym momencie mamy wykonane całe zadanie. Jest to bardzo ładnie, jeszcze tylko sobie porównamy, czy na pewno jest identycznie. Jest identycznie, więc zadanie jest wykonane. Jeżeli potrzebujesz korepetycji z programowania, z Pythona, z informatyki, jeżeli chcesz zdawać maturę z informatyki, przygotowujesz się do olimpiady lub jesteś w edukacji domowej, to możesz do mnie zadzwonić i umówić się na korepetycję. Chętnie udzielę. Również przygotowuję osoby do pracy w korporacjach głównie i to jest Excel i VBA. Oczywiście też mam takie rzeczy jak Minecraft, programowanie modów, Scratch, Git i Data Science. Także z tego zakresu zapraszam i można do mnie dzwonić. Cześć.